A ja wskażę ci te miejsca.
Nie możemy wydobyć tych informacji od magów siłą?
To się nie uda. Oni rzuciliby na siebie czar, który sprawiłby, że nie pisnęliby ani słówka.
Thorus zesłał na tę krainę niewyobrażalne, śmiertelne niebezpieczeństwo. Musimy go dopaść. Thorus musi słono zapłacić za to, co zrobił. Musi cierpieć. Musi zginąć. Dzisiaj!
Za mną.
Jedziemy. Oj, sorry. Teraz będzie wojna. Nawet się ludzie nie spodziewacie, jak wielka.
Tylko tego nam trzeba.
Jedna z największych. Właśnie te podróżowanie za innymi postaciami też jest takie trochę dziwne. Ale to szczegół. Ja na nich poczekam, synek. Nawet Gorn jest, a jakieś takie dziwne rimy. Widzisz, to jest zbugowane. Murzyn blondyn. Aha. Właśnie, czekajcie. Jak nasza się nazywa? Ostrze jeźdźca. Okej. Jest teraz błogosławiony. I bardzo dobrze. A. Idziecie? Chyba już przynajmniej się domyślacie, gdzie idziemy. Jak się nie domyślacie, powiem wam, że to była kryjówka złodziei zboża.
Witaj, magu. Wyglądasz na strapionego. Co cię gnębi?
Czekałem na ciebie. Być może to właśnie ty jesteś tym jedynym. Spokój mojego ducha od czasu do czasu zakłócają bestie, które wałęsają się wśród tych jaskiń. To stoi na drodze mojego rozwoju jako maga. Sprawisz, aby te monstra osunęły się w niebyt?
Mam je zabić?
Tak. Powinieneś pomóc odzyskać spokój mojej duszy. Czyn twój zostanie wynagrodzony, a to, co otrzymasz, stanowić będzie klucz do tego, co dopomoże ci tu, w tej krainie i posunie naprzód twą misję.
Dobrze. Myślę, że muszę pomóc ci uwolnić się od tych bestii.
No to on teraz tu jest. Tu se zapiszemy. To nie będzie byle jaka walka. To będzie jedna z największych.
Zaraz Będziesz krwawić. Natychmiast przestań. Zabiję cię. Będziesz krwawić. Jesteś
Pokazałeś.
Niestety muszę uciec kawałek.
Zatrzymaj się. Nie jest ze mną aż tak źle. Nie trzeba było ze mną zadzierać. Ani kroku dalej.
Zabił kogoś.
To twój koniec.
Tylko nie wiem kogo. Zresztą co ja robię?
Nie trzeba było ze mną zadzierać.
A, to jest martwy paladyn. Okej, tu by trzeba sobie zapisać. No i teraz iść na nich.
Odłóż broń!
Śmierć jest nieunikniona, wojowniku!
Nie jesteś dla mnie żadnym przeciwnikiem.
Ani kroku dalej.
Kurde.
Można się było tego spodziewać.
No nic. Spróbujmy jeszcze raz. Kurde.
Dobra, koniec, koniec. To trzeba jakoś epicko wygrać. No właśnie. Tylko jak to zrobić? Chyba mam pomysł. Hahaha.
Odłóż broń! Możesz przestać!
Kurde.
Ani kroku dalej.
Jeszcze raz. A jakbym od razu poszedł do niego? Do mistrza przywoływań. A olał ich całkowicie moczem ciepłym. Mm. Idziecie?
Ha, wojowniku! Czekałem na ciebie.
Magu, zabieram oko.
Podoba mi się ogień gorejący w twoich oczach. Nie posiadasz słabości, którą miał Thorus. Nie pożądasz władzy, nie łakniesz jej. To bardzo ważna cecha dla kogoś, kto chce posiąść energię czegoś tak potężnego jak oko Innosa.
Co chcesz przez to powiedzieć, magu?
Będziesz w stanie zrobić z okiem to, o czym Thorus nie może nawet marzyć. W twoich oczach odbijają się marzenia. Marzenia o lepszej Myrtanie.
Co?
Tak, widzę to. Jakaś niewielka część ciebie pragnie oka, ale nie w sposób, w jaki pragnie go Thorus. Ty, podobnie jak ja, uważasz, że lud Myrtany nie powinien być pozostawiony samemu sobie. Mieszkańcy Myrtany potrzebują ludzi takich jak my, ludzi, którzy nimi pokierują.
Magu, twoje trajkotanie zaczyna działać mi na nerwy. Dosyć!
Proponuję ci, abyśmy podzielili się mocą oka.
Czym sobie zasłużyłem na ten zaszczyt?
Jeszcze nie opanowałem w pełni mocy tego artefaktu. Wiem, że Thorus mnie zabije, zanim uda mi się to zrobić. Ty natomiast jesteś człowiekiem honoru. Jesteś roztropny. Można ci zaufać. Rozumiesz, jakie korzyści dałoby nam obu podzielenie się mocą oka. Z jego pomocą moglibyśmy całkowicie odmienić oblicze Myrtany. Pomyśl o tym. No dalej, wojowniku. Nie pragniesz tej potęgi? Nie chcesz zmian?
Magu! Oko jest zbyt potężne dla nas obu!
Rozumiem, że dowiedziałeś się tego od swojego przyjaciela Miltena, tak? Od maga? Myślisz, że on sam nie chciałby zgarnąć oka dla siebie?
Dosyć! Magu! Podjąłem decyzję! Zabieram oko ze sobą!
Widzę, że marnuję tu z tobą czas. Broń się, żałosny głupcze!
Urżnę ci łeb. Burak! Walka!
Okej. Nawet otrzymaliśmy szatę. Jakiś... Ława Morgensterna. Okenasa. Nawet szamanów nie musimy zabijać. Grupowe smoczy ząb. Aha. Grupowe śpienie. Patrzcie, szamani i czarni magowie. Aż trudno wierzyć, że oni razem.
Gdzie jest Thorus?
Na pewno uciekł do Trelis.
Mam. Pokaż mi, gdzie mam szukać bestii.
Do licha. Na mapie zaznaczono kilka miejsc.
Oznacza to, że będę musiał sprawdzić każde z nich.
Zgadza się. Pomożemy ci. Możemy się rozdzielić.
Czekaj, mam jeszcze kilka pytań. Czy sądzisz, że rytuał przyzwania powiódł się?
Tak. Wszystkie znaki na niebie i ziemi na to wskazują.
Masz jakieś przeczucia co do miejsca, w którym może pojawić się bestia?
Nie. Nie uczestniczyłem w przyzwaniu, więc nie mam zielonego pojęcia.
Zetknąłeś się z mistrzem przywołań. Sądzisz, że jak długo bestia będzie w stanie uśpienia?
To bardzo wprawny mag, ale ta bestia to najpotężniejsze stworzenie, jakie kiedykolwiek zostało przyzwane do Myrtany. Myślę, że nikt nie wie, jak długo bestia pozostanie w uśpieniu.
Dobrze, chyba muszę zacząć jej szukać.
Pójdziemy z tobą.
Nie, musicie wraz z Gornem udać się do Vengardu.
Dlaczego nie możemy ci pomóc?
Pomożecie mi, jeśli zapewnicie stolicy bezpieczeństwo. Zbierzcie wszystkich ludzi zdolnych do walki. Czeka nas największa bitwa w historii Myrtany.
Ale ktoś ci musi pomóc w walce z tą bestią. Potrzebujesz naszego wsparcia.
Jestem dobrze przeszkolony. Potyczki ze śniącym i smokiem ożywieńcem przygotowały mnie do tej walki.